Witam Państwa podczas dwudziestej piątej Konferencji Rynku Kapitałowego w Bukowinie Tatrzańskiej. Moim gościem jest Piotr Szulec, prezes Skarbiec T F I. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Dzisiaj, znaczy ogólnie na tej konferencji rozmawiamy dużo o inwestorach indywidualnych i nie tylko. Jak możemy opisać, scharakteryzować indywidualnego inwestora w Polsce?
Na pewno jest to inwestor zróżnicowany. Da się wydzielić dwie wyraźne grupy inwestorów w przedziale wiekowym czterdzieści plus i inwestorów młodych, czy nazwiemy ich pokoleniem Z, czy innym, to już nie ma większego znaczenia. Te dwie grupy charakteryzują się zupełnie odrębnym, innym podejściem do inwestowania. O ile to pokolenie czterdzieści plus, niezależnie od tego, czy inwestuje za pośrednictwem funduszy inwestycyjnych, czy za pośrednictwem rachunków maklerskich w domach maklerskich, czy, choć, czy nawet oszczędza w depozytach bankowych, to pokolenie zostało wychowane wraz z rynkiem kapitałowym w Polsce w ostatnich dwudziestu do dwudziestu pięciu latach i przyzwyczajone jest do produktów, które funkcjonowały w trochę innych realiach niż to obserwujemy dzisiaj przy trwającym postępie technologicznym. Ta druga grupa tych młodszych klientów wpisuje się w, w trwający postęp technologiczny, korzysta z, z platform, które zapewniają im szybki obrót, korzysta z instrumentów, które cha- charakteryzują się krótkim czasem utrzymywania w portfelu.
Czy w takim razie ta młodsza grupa ma większą y, ochotę na ryzyko?
Powiedziałbym może bardziej, że ta młodsza grupa nie przywiązuje wielkiej uwagi ani do poziomu ryzyka, ani nawet do kosztów ponoszonych w związku z dokonywaniem transakcji. O ile kiedyś, co było cechą charakterystyczną, domy maklerskie konkurowały na rynku usług maklerskich, chociażby obniżając prowizję. Patrząc dzisiaj, jakie koszty są związane z obrotem na chociażby platformach zajmujących się kryptowalutami, to widać wyraźnie, że tego klienta koszt <laughs> i ryzyko nie interesuje.
Jakie są perspektywy wzrostów właśnie na naszej polskiej giełdzie, odnosząc się tutaj do zainteresowania inwestycjami tutaj tych inwestorów indywidualnych na rynku kapitałowym i oczywiście w związku z tym udziałem T F I? Jak możemy tutaj Jakie perspektywy widzimy?
No wydaje mi się, że sama branża, czy cały segment funduszy inwestycyjnych, patrząc z punktu widzenia inwestora indywidualnego, będzie powoli, a może szybciej przesuwał się jednak w kierunku inwestowania czy oszczędzania długoterminowego, emerytalnego, zupełnie jakby w oderwaniu od takiego podejścia czysto spekulacyjnego. I o ile Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych czy fundusze inwestycyjne, którymi zarządzają, bardzo dobrze sobie radzą w, tych, w tej sferze długoterminowej czy emerytalnej, o, o tyle biorąc pod uwagę charakterystykę produktów, które oferują, no na dzisiaj, nawet uwzględniając cykl rozliczeń, większej szansy na dotarcie do klienta młodego nie ma. Jedyna, jedyny sposób to próba nadążania za postępem technologicznym, próba budowania platform, dzięki którym inwestorzy będą mogli nabywać i sprzedawać fundusze inwestycyjne, no i też kwestia zmian regulacyjnych polegających na krótszym okresie rozliczania tego typu transakcji, uproszczeniu samej charakterystyki produktów i też takiemu wyjściu chyba trochę w większym stopniu niż dotychczas na świat.
Zbliża się koniec kwartału, zatem jak możemy te, te początki tego roku podsumować i co dalej w perspektywie rocznej?
Bardzo dobry rok, pomimo tego, powiedziałbym, dużego zawirowania na rynkach związanych chociażby z decyzjami gabinetu nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych i całą tą wojną handlową czy celno-handlową i kwestiami obronności w, w, w Unii Europejskiej, to pomimo tych wszystkich zawirowań wydaje się, że ten rok zapowiada się dobrze. Jesteśmy po całkiem niezłych dwóch miesiącach na rynku akcji, całkiem niezłych dwóch miesiącach na rynku obligacji. Biorąc pod uwagę stan polskiej gospodarki poprawiający się systematycznie i napływ kapitału, z którym mamy do czynienia, to wydaje się, że rynek akcji z punktu widzenia małych, średnich, a nawet dużych przedsiębiorstw nie jest w tym roku zagrożony i pewnie zakończymy ten rok na wyraźnym plusie. Jeżeli do tego dorzucimy prawdopodobne decyzje Rady Polityki Pieniężnej, jeżeli chodzi o obniżki stóp w drugiej połowie tego roku, to i rynek obligacji skarbowych, szczególnie tych o dłuższym terminie wykupu, też wygląda obiecująco.
Bardzo dziękuję prezesowi za rozmowę, a Państwu bardzo dziękujemy za oglądanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.